W kolejnym filmiku dziś mam bardzo ważne info dotyczące ogólnie koncertu Violetka Live. Więc na koncercie, jak już niektórzy wiedzą, nie będzie ani Lodo, ani Nicolasa, ani Xabaniego i tak, Nicolasa, Xabaniego, Lodowiki. To ich nie będzie. I nie będzie, wiecie kogo, Ruggero, więc jak ja to usłyszałam, że nie będzie Ruggero, to się po prostu załamałam, że go po prostu nie zobaczę. Jestem mega smutna. A drugie info, trochę weselsze, ale napiszcie mi w komentarzach ci, co właśnie byli na koncercie w Łodzi i na przykład byli właśnie pod hotelem Hilton. I skąd właśnie dowiedzieliście się, że właśnie obsada będzie w tym hotelu, że oni właśnie tam. Bo ja jadę do Krakowa i właśnie nie wiem, skąd mam się dowiedzieć, że oni będą w jakimś tam hotelu w Krakowie, że właśnie tam mam jechać i w której godzinie tam byliście, czy po koncercie, przed koncertem, nie wiem. Napiszcie mi to po prostu wszystko w komentarzach. Ja będę wdzięczna. Tak, no i pa pa!